Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym wybierzemy się żukiem po nowy nabytek. I to daleko, bo na kraniec powiatu. Co to będzie? Kosiarko-rozdrabniacz, tudzież kosiarka sadownicza. No, z jednym nożem, więc nie można powiedzieć, że to rokosan, ani tłuka tak zwana. Tylko fajna sprawa, bo zrobiona z mostu od Poloneza przekładnia. A więc powinien być dobry sprzęt. W każdym bądź razie wchodzi na styk, bo szerokość koszenia 1,50 m, cała ta kosiarka ma 1,60 m, a paka żuka 1,64 m, a więc na milimetry. No super by było samemu, jakbym takie coś zrobił, ale to trzeba nie dość, że mieć most od Poloneza, to jeszcze dokładności dużo, cierpliwości. U mnie z tą dokładnością by było cienko. Sprawdzam jeszcze, czy nie ma luzu, ale do trawy większej czy coś jest ok. Chyba trzeba to wziąć, jak myślicie? Zobaczymy, <laughs> ile to wytrzyma. Wszystko jest na milimetry. Dobra, dobra. Jeszcze, jeszcze! Dobra! Bo akurat jest na wierzchu. Kurde, tutaj taka przekładnia, zobaczcie. Hipoidalna chyba, tak? Czy jak się to mówi? No i tu jak leci półośka. Leci, kurde, tutaj. Tutaj ten mechanizm różnicowy cały. A i dyfer nie jest zaspawany, tylko tu jest zabezpieczenie na końcu, żeby tu się w razie jakby coś tam gdzieś o coś zawadzić. No kurde.
No i po temacie. Jedzie na pacę już, kurde, nowy nabytek, nowy stary nabytek. Miałem kiedyś coś podobnego, ale tam przekładnia siadła i poszło praktycznie w rozliczeniu za silnik od Jelcza. Ale swoją drogą to zacznę się rozglądać za mostem od Poloneza, jak gdzieś będę przy okazji na złomie, bo może leżeć, może się przydać, jakby tu się coś, kurde, zepsuło w tej kosiarce. A to nie ma co ukrywać, potrzebna rzecz jest. Grubszych patyków się nie potnie, ale trawa będzie szła. Nóż równolegle. I teraz te wysięgniki. I od spodu daję dechę. W ten sposób. Dobra, będzie dobrze. Musi być dobrze. No, fachowa robota. Ciężar oparł się na rynnach, a nie na blasze. Bo by mogło wyrwać te wkręty dachowe. Ale 30 podepnę pod tą maszynę, będzie lżejsza. Mokro jest, nie narobi takich śladów.
Tu jest taka opcja, że jest przesuwna. Może iść za ciągnikiem, albo tak jak teraz, jak tam gdzieś pod malinami, czy porzeczkami, czy pod jakimiś drzewami. Opcja wypasiona wzięta. Dobra, to mogę zgasić, bo zanim jakiś wałek dopasuje, to zejdzie chwila. No tu jest takie zabezpieczenie, że jakby o coś zawadzić konkretnie nożem, to urywa się ta śrubka, przynajmniej się powinna urwać. I wtedy zaczyna się kręcić ta półośka. No i wtedy traci napęd na śmigle, tu się obraca, ale dzięki temu nie niszczy, nie rozwali na przykład skrzyni w traktorze. Przynajmniej tak powinno być teoretycznie. No, na trawie też dobrze idzie. Jak się bardzo o nic nie zawadzi, po kamieniach się nie będzie jeździć, to trawę powinna kosić i kosić, zanim się rozleci. Jak myślicie? Postawiłem ją w powietrzu, płozy wyczyszczę, przykryję się i niech stoi, kurde. Taś, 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 taś. Taś, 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 uciekać. Uciekać stąd. No i tak zabezpieczona, może sobie czekać.
Jeszcze chciałem na szybkości zrobić taki zaczep do przyczepy, bo tam widziałem komentarz, żebym podpiął wszystkie przyczepy. No w żniwa można by było sobie zapiąć 4 przyczepy pod 30, ale przy jednej brakuje zaczepu, więc zrobię taki z części od rozrzutnika, których się pozbyłem. I taki tylko wiecie, na pusto kurde przyczepy, przecież pełnej nie zapnę pod taką samoróbkę i nie pojadę z tym na drogę. No tu się będzie zapinać tak i musi być dobrze. Trzyma. Kurde, jest siła. Albo nie, z tej strony lepiej. O, gitara. Przyniosłem sprzęt. Przyniosłem wszystko, można to smyrnąć. Ustawione jest dobrze. Z dwóch stron. Trochę wyczyszczone nawet. Ach, musi tak być. Kurde. No i dobra. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!